Okay, butterscotch is the best. Just shut up, Tulio, please. Mm, Froggit. Nie, Froggit. Pieprzyć, zawsze od niego umieram na hard, na hard modzie, ale to, to jest Kora Froggit, to nie jest Wiem, długo nie nagrywałem, w zasadzie to kurde tysiąc lat. Super. E, teraz wam pokażę w sumie taką może ciekawostkę. Ała, spieprzyłem. Okej, spieprzyłem. Ale ciekawostką jest to, że nie musicie tych wszystkich kamieni, y, tych wszystkich kamieni przesuwać. Nie? Nie ma problemu. Nie musicie ich wszystkich przesuwać. Po prostu możecie tylko tego. Co jest dosyć dziwne. Toby Fox. <clears throat> Jak to wytłumaczyć? Nie wiem, Gaster. <laughs> A U Creators po prostu. Kiedy ktoś tworzy A U, to zapamiętajcie sobie. Jeśli nie wiecie, jak coś wytłumaczyć, to yy, po prostu powiedzcie, że to Gaster. Biedny Gaster, wszyscy mówią, że to on wszystko, wszystko robi. Pa, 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 ra. Pa, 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 pa. Teraz zastanawiam się, co się stanie, jak go zesperuję, bo jeszcze nie sprawdzałem. Mm. Ona is going, mate. Czyli... Cheer. Podoba mi się. Dobra, na razie nikt tego... O Jezus! To bym poszedł, to by było. Kurde. Jest. E, a ile trzeba? siedem G. Okej, nie. <laughs> Nie, spieprzaj, chłopie. Hasło, nie będę dawał ci siedem G. Dobra, potrzebuję tego, bo mafeta mi się nie chce przechodzić po prostu. E, więc, o, let's go. Moldsmal. No to Moldsmal mi nic nie da akurat. Musimy tu. Pa, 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 No kolejny raz imita... Imituję ciebie, Molcmo. Jesteś badziewny. Dajesz mi golda, śmieciu. O, dał mi golda. Let's go. Ech, szkoda, że nikt tego nie ogląda. W sumie to damy sobie jednego oglądającego. Ech. Dobra, ignorujmy to, to, że na razie jest tu walka. Dodamy sobie mnie. Okej, za chwilę będziemy mieli pierwszego oglądającego. O, jest jeden oglądający. Czyli ja. <laughs> Za chwilę pewnie coś napiszę. Lol. Aha, dobra. No niestety jest opóźnienie. Nie wiem dlaczego. Niektóre wiadomości po prostu nie pojawiają. Jak napiszę sobie gyfy, gyfy, to się nie pojawiło. O, pojawiło się gychy, gychy, ale jak napisałem, ale ze mnie debil, to nie. No to spoko. Hejka. Is bad. O, cześć. <laughs> No more yellow names, idioto. Bring them back. A, nie potrzebowałem ciebie. Don't pick. Okej, dziękuję. No, kurde, śmieciu. <laughs> Dobra, ten, ten donat mi się przyda. Po prostu. Mafet całą pominę. Gówno, nigdy nie <laughs> potrafiłem z tym gównem walczyć. Ech.
Mamy jednego oglądającego. W sumie wyłączę sobie, bo nie chcę cheatować teraz. Dobra, sp- spadaj, Toriel. Nie obchodzi mnie to. Jestem speedrunnerem. Speedrunuję Undertale. Spadaj, Lux. Okej. Aha, jak Luxa zczekujesz, to jest nawiązanie do Luke'a Skywalkera, jakby ktoś nie widział. Taki fun fact, jakby ktoś ma Undertale i chce sprawdzić. Aha, i włączyłem ramki, żeby było tak jakoś fajniej. Mm. Mm. Devour. Aha. Fuck, fuck, fa, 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 fuck, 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 fa, fa, fa. Dinner. Okej. Mamy jednego z głowy, debila. Okej, mam monsterkę. Dinner. Oh boy, this is bad. Oh no, oh no. Okej. A, zapomniałem. Tak, proszę bardzo. O, no daj mi dojść do tego guzika, już chcę stąd spieprzyć. I pęk. Wezmę nóż. Będę, będę miał nóż. A rarity nowadays. Um. Okej, spoko, nie no one cares. Coś. O, o, Toriel. Mogłeś do mnie szybciej przyjść. Ech. Tak. Smeluję. <laughs> Smeluję.
Zacenzuruję no, za chwilę. E, muszę tylko coś zobaczyć. Okej, komentarze. Okej, wszystko jest dobrze. Witam z powrotem. Połóż spać. Okej. Na początku włączmy lampkę, bo ta muzyka jest creepy dla mnie. P, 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 ja fanda slice. Wezmę sobie ciasto. Pyszne. O, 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 oh boy, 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 this is bad, oh boy. Okej. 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 Okej, jesteśmy z powrotem. Podłączę sobie mm, pada. I się rozładuje pewnie za chwilę. Ładuje się, ładuje się, dobra. Na początku muszę Toriel zapytać, kiedy mogę wrócić do domu. Nie, jak wyjść z ruin. Nie, jak wyjść z ruin. Dobra, idę z tobą. <laughs> Idziemy na Toriel. To to są takie dźwięki? Gotowe do zainstalowania. Fall Guys. Chyba Dead Guys. Teraz. Dobra. Dobra, pokażę ci Toriel, jak ja przeżyję. Yy, więc po pierwsze gadam z tobą, nie. Tak naprawdę to cię sferuję. Tak naprawdę to nie. Tak naprawdę to nie, głupia ba. Głupia koza. <laughs> Głupia koza. <laughs> O, straciłem jednego oglądającego, smutno.
Nie. Będę cię tak sperował do końca życia. To jest najlepsza walka, ja po prostu spamię sper. <laughs> Ale zabawa. Nie, o Rocket League. Faktycznie dobra gra. Hmm, czy nie mówię, że Fall Guys jest trash, bo jest dobra, ale gdyby update'owali Fall Guys, to by było fajnie. Dobra. Zamknij się, Tori, ale już chcę stąd wyjść. Chcę zobaczyć Funny Bone Mana. Chcę zobaczyć śmiesznego, śmiesznego szkieleta. Spin dalej. Dobra, idę sobie, nara. A co na mnie patrzysz? Ja chcę iść. <laughs> Gdybym porównał do pierwszego mojego przejścia Undertale'a. Oj. Oj, oj. O, cześć Flowey. Nie zacząłem od samego początku, bo po prostu myślałem, że po prostu zagram sobie chwilę i wyjdę, ale dobra, pogram sobie. Dobra, papa. A, biało. Undertale trademark. By Toby Fox. O, zmieniło się tło. Hmm? Kamera. O, o, Gaster. Pewnie Gaster. Teraz się nie bójcie, jak ktoś się boi, to nie, bo po prostu też. Jo. No właśnie. Wiemy, to telekineza Sanesa. Um, właśnie. Jak widzicie, on tam za nami chodzi czasami.
O, o. O, jest Sans, dobra. Gdy się zresetuje po neutralu, to się od razu obracasz. <laughs> To twarz. O, Funny Bone Man oczywiście. Za chwilę będzie <laughs> Snanes. O, conveniently shaped lamp. O, o, o. Oczywiście wypadł mi kabel i oczywiście za chwilę. O, moja ulubiona postać. Dobra. Muszę zobaczyć, jak to mój pad, okej. Okay. Look at this lamp. It's really cool. Do you wanna look? No, I don't have time for that. What if a human comes through here? I want to be ready. I will be the one. I must be the one. I will capture a human. Then I, the great Papyrus, will get all the things I utterly deserve. Respect, recognition. I will finally be able to join the royal guard. People will ask to be my friend. I will bathe in a shower of kisses in the morning. Hmm. Maybe this lamp will help you. Sans, you're not helping, you lazy bones. All you do is sit and boondoggle. You get lazy and lazier every day. Hey, take it easy. I've gotten a ton of work done today. A skeleton. I złamanie czwartej ściany, dobra. Teraz to pominie. Down to the bone, oczywiście. E, Fabian. Aha, dobra, Fabian jakiś. Pewnie. Dobra. Spadam, Sans, nara. Zabiję ci brata czy coś. <laughs> Dobra. E, więc schowam sobie butterscotcha. Spider Donata. <laughs> Sop. <laughs> Chyba. Chyba. Chyba, chyba. Tak, biurko. Uh, I see. I think that's a rock. Oh. Hey, what's that in front of the rock? Oh my god. Is that him? Yep. Oh my god. In any case. Aha. Dobra, turns out, że mi się pad nie, nie dopiął. No to pog. Aha, dobra. No nie, Snowdrake jeszcze. Okej, joke. Jezus, to jest najgorsze. Okej. Co? Aha, dobra, coś tam. Okej. <laughs> A, ktoś palił. Okej. Blue stop signs. Oh ho. Hard stop.
I to jest jeden z moich ulubionych momentów. Nie dość, że on nam zaznacza, to on to rzuca na kilka metrów i zdąży do, i, z, i zdążył jeszcze dobiec. Okej, to było bliskie. Debil. <laughs> Czy on właśnie pojechał tyłem? Ech. Kupimy nam Ice Cream Mana. Sure thing. Zawsze myślałem, że trzeba grać w tą minigrę, ale nie trzeba. I dzięki Bogu. To jest największy ból na ziemi. Sans, where's the puzzle? It's over there, on the ground. Trust me. There's no way to puzzle this one. <laughs> Jeśli komuś się chce, to może sobie zapauzować i to wszystko znaleźć. Aha! Boże, ta pierwsza ta linijka to jest słowo, które trzeba znaleźć. Okej. Jumbo. <laughs> Papyrus. Dobra, y, do takiego easter egga to. Mm, mm, mm. Dobra. Anyway, y, tutaj jest. No i teraz u- ulubiony Lesser Dog. Ale użyjemy. <laughs> O, o, annoying dog. What? Co to jest? Ejo. Dobra, super. Um,